Audycja zawiera lokowanie produktu.
Gościniec. Gościniec.
Zaczynamy program Gościniec Radia Września. Dzisiaj, proszę Państwa, wysokie loty, bo porozmawiamy sobie o sondach, które wysoko latają i zbierają mnóstwo danych. Taką sondę tworzą nasi uczniowie z liceum imienia Henryka Sienkiewicza we Wrześni. I nie tylko, bo jest także uczeń ZSP z klasy informatycznej. Ale zacznijmy od przedstawienia naszych dzisiejszych gości. Anna Nowicka, nauczycielka fizyki i matematyki w ELO we Wrześni. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani jest jeszcze nauczycielką w szkole
Samorządowej Szkole Podstawowej nr 6. Matematyka, fizyka.
Weronika Maciejewska, uczennica trzeciej klasy, profil biologiczno-chemiczny. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zuza Grzybek, też uczennica trzeciej klasy, ale profil polski, angielski, biologia rozszerzona.
Dzień dobry.
Wiktoria Maciejewska, również uczennica trzeciej klasy i ten sam profil angielski, polski, biologia rozszerzona.
Witam.
Brakuje nam kilkoro gości, wymienię, to jest Oliwia Wiśniewska, również z ELO, trzecia klasa, profil biologiczno-chemiczny, Zofia Kazibut, także biologiczno-chemiczny profil i Mateusz Lech, uczeń zespołu szkół politechnicznych, klasa informatyczna. Kogoś pominąłem? Nie. Dobrze. Pani Anno, to zacznijmy od pani. Nie przerasta to naszych uczniów? No wystrzelić jakąś sondę, zbudować, ściągnąć dane. Nasi uczniowie nie posługują się tylko i wyłącznie telefonem, TikTokiem, media społecznościowe?
No ale tam na mediach też mogą pooglądać takie ciekawe rzeczy. Skąd pomysł? Ja już kiedyś pracowałam nad takim projektem z grupą uczniów. To była grupa gimnazjalna. W tym roku zaczęłam pracę także w liceum i stwierdziłam, że skoro mam starszych uczniów z większymi możliwościami, to czemu nie spróbować?
I nie zawiodła się pani, patrząc na to, że gimnazjaliści sobie poradzili? <laughs>
Gimnazjaliści poradzili sobie na tyle, na ile mogli. Mateusz jest uczniem, który był wcześniej w projekcie i stwierdził, że też chce spróbować, jak po tych 4 latach jego możliwości się zmieniły i umiejętności. No i powiem szczerze, no, zaproponowałam. Na początku myślałam, że może jednak ten pomysł nie był trafiony, bo odzew był różny. W niektórych klasach kompletnie zostałam odsłuchana i tyle. Zaproponowałam właśnie w trzeciej klasie tej profilowanej biolchemowej, zaproponowałam tej z rozszerzonym angielskim i moje zdziwienie było wielkie. Zgłosiło się do mnie 5 dziewczyn, na początku 6, potem zdecydowało się jednak 5. Mówię, jejuniu, one nic nie wiedzą o programowaniu, a chcą do czegoś takiego. No dobrze, zgłosiłyśmy się, napisałyśmy formularz, wymyśliły naprawdę ambitne badania odnośnie tej misji, którą mamy jako rozszerzoną. No i okazało się, że no super, no znalazłyśmy się wśród 25 zespołów z całej Polski, czyli dziewczyny mają potencjał.
Za wami już pewne etapy tego konkursu, który nazywa się CAMSAT, tak? Dobrze kojarzę?
Tak. Jest to konkurs organizowany przez Centrum Nauki Kopernik i Europejską Unię Astronomiczną. No i mamy za sobą, najpierw była rekrutacja, a potem pierwszy raport, w którym trzeba było dokładnie opisać, jak będzie wyglądała nasza misja.
Dziewczyny, co wami kierowało, że Postanowiłyście spróbować swoich sił właśnie, jak powiedziała pani Anna, co programowanie, sondy, wybuchy, to mało kobiece. Tak się przynajmniej myśli.
Więc generalnie
Weronika, tak? Maciejewska.
jakby samo przedstawienie przez panią Annę pomysłu było dla nas super ciekawe i dlatego stwierdziliśmy, że to jest coś faktycznie różnego od naszych zainteresowań, coś innego, nowego i dlatego chcielibyśmy spróbować. I też dla nas jakby bardzo dużą inspiracją jest Maria Skłodowska-Curie, która właśnie była jedną z pierwszych kobiet w dziedzinie tutaj chemii i fizyki. No i jakby w Polsce nie miała szans się edukować, musiała wyjechać do Francji, ale miała bardzo dużą wiedzę i no, jak wiadomo, zrobiła...
A wykorzystacie, że już te szanse w Polsce są.
Słucham?
Wykorzystacie z tego, że te szanse już są w Polsce.
Tak, w tym momencie już są w Polsce, ale nadal w tym konkursie dość mało kobiet bierze udział i chcemy pokazać, że właśnie dużo rzeczy kobiety są w stanie zrobić i nawet jeśli czegoś nie umiemy jeszcze, to nauczymy się i to zrobimy.
Mhm. Zuzanna, tobą co kierowało? Nie bałaś się tego, że nie chodzi tutaj o kwestię płci. Nie bałaś się tego, że na przykład nie podołasz, bo to nie jest twoje. Jakoś no, nie miałaś z tym nigdy nic wspólnego.
Myślę, że właśnie dokładnie tego się bałam i czasami nadal się boję, ale tak, między innymi.
Ale dlatego w to weszłaś, bo się bałaś.
I też no, mam ze sobą przyjaciół i myślę, że głównie zostałam skuszona takim zadaniem tłumaczenia naszego raportu. Musimy go przetłumaczyć na język angielski.
A ty jesteś w klasie z rozszerzonym angielskim.
Tak, zgadza się.
I see. <laughs> Okej, więc będziesz pełnić, ale nie tylko pełnić rolę tłumaczki, prawda?
Nie.
Jakąś masz bardziej też odpowiedzialne zajęcie.
Zgadza się.
Jakie?
Muszę obliczyć powierzchnię naszego spadochronu, na którym będzie zlatywała nasza sonda i muszę także dobrać dobry materiał.
I rozumiem, że ta sonda też musi spadać z jakąś określoną prędkością. To nie może być za szybko, bo nie zbierzecie wystarczającej ilości danych, za wolno też nie.
Zgadza się.
Dobrze, Weronika, wróćmy na chwilę do ciebie. Twoje zadanie w tym projekcie?
Więc ja zajmuję się właśnie pozyskiwaniem sponsorów, czy patronów medialnych, prowadzeniem mediów społecznościowych i tak spinaniem wszystkiego w całość.
Już Państwo wiedzą, dlaczego tutaj dziewczyny są, bo Weronika dobrze działa po prostu. <laughs> Została nam Wiktoria. Twoja rola w projekcie, w tym konkursie CanSat?
Ja głównie miałam być od programowania całej satelity. Ja głównie miałam być od programowania całej satelity.
A zajmujesz się tym może nie na co dzień, ale to jest to jakieś twoje hobby? Programowałaś coś kiedyś?
Zawsze mnie to interesowało.
Mhm.
I właśnie w szkole też na przykład bardzo często na informatyce pomagałam znajomym z różnymi zadaniami. I był to taki mój poboczny konik, no trochę coś takiego.
Takie hobby, tak.
I właśnie od tego miałam być od początku w tym projekcie. No i aktualnie zajmuję się programowaniem niektórych czujników, ale też właśnie Mateusz mi pomaga.
Jakich czujników? Jakie będą czujniki w tej waszej sondzie?
Mamy czujnik temperatury, ciśnienia i pyłów.
To są te trzy podstawowe, trzy dane, które musicie zebrać, tak?
Nie, podstawowe dane, które musimy zebrać, to jest ciśnienie i temperatura, a pyły to jest już nasza inicjatywa.
Wasz własny pomysł, żeby sprawdzić, jak bardzo zapylone jest powietrze w naszym kraju. Pytałem się przed wejściem na antenę, ale powtórzę pytanie. Czy sonda będzie wystrzelona gdzieś w okolicach Wrześni?
Nie, sonda będzie spuszczona w okolicach Pustyni Błędowskiej.
Czy te badania będą służyć jakiemuś szerszemu projektowi? Na podstawie tych badań coś się będzie tworzyć? Jakaś mapa zapylenia? Czy mapa, nie wiem, zanieczyszczeń? Coś możecie powiedzieć więcej?
To znaczy, to bardziej zależy od nas, co my dalej zrobimy z tymi danymi, bo nie jest to jakieś takie wymaganie. Dane, które my zbieramy, mamy my sami wykorzystać i to już jakby jak wykorzystamy te dane, czy sporządzimy wykresy, czy właśnie mapę, to już jest bardziej tutaj nasza działka, to co będziemy chcieli zrobić. Zależy też od tego, jak te dane zbierzemy i jak to się będzie układać.
Dobrze. Powiedzcie mi, dziewczyny, gdzie są faceci? <laughs> Jak to jest, pani Anno, też, że nie zgłosił się żaden chłopak?
No mamy całego jednego, Mateusza.
No dobrze, Mateusz się zgłosił, ale Mateusz brał udział 4 lata temu w tym projekcie, więc generalnie wiedział, na co się pisze i chciał się sprawdzić.
<laughs> Tak.
Ale gdzie są ci odważni faceci, ci odważni mężczyźni, którzy powinni zdobywać świat, którzy powinni być którzy byli kiedyś odkrywcami, zdobywcami. <laughs>
No szczerze powiedziawszy nie wiem, też byłam zdziwiona, że skład jest czysto żeński, ale skoro dziewczyny stwierdziły, że dadzą radę i pokazały to już w dwóch etapach, że dają radę, to co za problem. Mamy jednego chłopaka, który nas będzie wspierał trochę przy programowaniu, trochę przy radiokomunikacji, bo sonda musi się komunikować z naszym komputerem przez antenę. I no szczerze powiedziawszy, no też nie chcemy Mateusza za mocno obciążyć, bo on jest w klasie maturalnej, więc stwierdził, że będzie naszym bardziej wsparciem niż taką naczelną siłą, więc no, cała moc w dziewczynach.
A większość pracy wykonujecie wy. Super, gratuluję, bardzo fajnie. Pokazujecie, że można i pokazujecie, że trzeba chcieć. To jest chyba odpowiednia forma. Fajnie jest chcieć coś zrobić, co nie? Patrząc po waszych uśmiechniętych twarzach, to tutaj szłyście też z ochotą. No dobra, radio, <laughs> może to nie jest sława od razu, ale chyba wam się chciało. Tak?
Tak, jak najbardziej.
Dobra, wystrzeliłyście satelitę, dane zebrane. Na pewno będziecie miały jakiś pomysł na to, w jaki sposób je opracować, jak je wykorzystać. Kolejny etap konkursu.
W sensie na początku, jeszcze przed wystrzeleniem jest jeden etap.
Mhm.
Jest napisanie
Raport.
raportu z budowania, z tego, jakie problemy przy tym wyszły.
I rozumiem, że jesteście w tej chwili na tym etapie, tak?
Na tym etapie jesteśmy.
Budujecie i jednocześnie piszecie raport, jak ta sonda powstaje.
Tak. I na podstawie tego raportu i właśnie tego, jakie nam tam przykład problemy wyszły, jakie rozwiązaliśmy, będą wybierane 6 drużyn właśnie, których satelity zostaną zrzucone.
6 drużyn z Polski czy z Polski?
Z Polski, tak. I po właśnie tym wystrzeleniu tych sond,
Ja już zakładam, że na pewno wasza sonda poleci.
no ale po tym wystrzeleniu zostaje wybrana jedna drużyna z Polski, która idzie na szczebel międzynarodowy.
I też podobne zadania, tak? Czyli zbudowanie pewnie jakiejś sondy i zebranie jakiejś tam paczki danych.
W sensie będzie w tym kolejnym etapie międzynarodowym nadal używa się tej sondy, której tak.
Tej samej.
Wtedy też mamy czas na dopracowanie jej i tak dalej.
To musi... Zuza robi spadochron. Pracuj, dziewczyno, nad spadochronem. <laughs> Pracuj, bo ta sonda musi zostać wykorzystana po raz kolejny. Czego można życzyć młodym osobom, którym chce się coś robić i porywają się na zadania, z którymi nie miały wcześniej może zbyt wiele wspólnego?
Na pewno odwagi.
To już macie, to już w to weszłyście, już weszłyście w ten projekt, już robicie, już przeszłyście dwa etapy.
Zdecydowanie mają odwagę.
Więc to, że macie odwagę, to nie ulega żadnej wątpliwości. Czego można wam życzyć? Wybuchu nie, no ale wystrzelenia?
No jak najbardziej oczekujemy, że nam się uda.
<laughs> Szczęśliwego startu i lądowania. Kto przepraszam.
Liczymy na to, że nam się uda dojść do tego etapu, gdzie nasza sonda wystrzelona zostanie. Już nie zakładamy, że będziemy reprezentować Polskę, chociaż może.
Ogromną pomocą na pewno jest dla was pani Ania, jako nauczyciel prowadzący, ale chyba by się nie udało tego tak dopiąć, gdyby nie pomoc gdzieś z zewnątrz. Co, kieszonkowe na to wysupłałyście? Pani Ania pół pensji nauczycielskiej?
Chcieliśmy bardzo podziękować, bo tutaj właśnie dużym wsparciem okazały się dla nas firmy, czyli Krispol i sklep Upominek Września oraz firma Jarkol i tutaj oni zajmują się fotografowaniem etapów naszych dalszych.
A my zachęcamy wszystkich przedsiębiorców z Wrześni i okolic do tego, żeby sponsorowali takie poczynania uczniów, którzy rozwijają w ten sposób swoje umiejętności i będą też rozsławiać, mam nadzieję, Wrześnię. Albo Jarocin, albo Środę, albo Śrem, albo Krotoszyn, albo Pleszew. Wszędzie tam, gdzie docieramy. I tam, gdzie nie docieramy też. Będą rozsławiać te miejscowości. Trzeba mierzyć wysoko, dziewczyny. Trzeba mierzyć wysoko. I proszę Państwa, dzisiaj w studiu właśnie cztery dziewczyny, które mierzą wysoko. Anna Nowicka, nauczycielka fizyki i matematyki z ELO imienia Henryka Sienkiewicza we Wrześni. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Weronika Maciejewska, uczennica trzeciej klasy, profil Biolchem.
Dziękuję.
To też ELO oczywiście. Zuzanna Grzybek, uczennica też trzeciej klasy, biologia rozszerzona Polski, biologia angielski rozszerzonej Polski.
Także dziękuję.
Wiktoria Maciejewska, uczennica trzeciej klasy, ten sam profil.
I brakuje nam, też się w studiu nie pomieścimy. Oliwia Wiśniewska, profil biologiczno-chemiczny, uczennica trzeciej klasy ELO, Zofia Kazibut, profil również biologiczno-chemiczny i Mateusz Lech, uczeń ZSP, klasa informatyczna, tegoroczny maturzysta. Mateusz, trzymamy za ciebie kciuki. A wam bardzo dziękuję i liczę na to, że wasza sonda poleci wysoko, zbierze dane. Zuzia, pamiętaj, spadochron. To jest bardzo, <laughs> bardzo ważne. Bardzo wam dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękujemy również.
Audycja zawierała lokowanie produktu.
Gościniec. Gościniec.